Odbitki z drzeworytu japońskiego najlepiej wychodzą na wilgotnym papierze. Można je wykonywać na papierze suchym, ale korzystniej będą wyglądać właśnie na papierze wilgotnym. W tym celu zmoczę gazety i między wilgotne kartki położę papier. Możemy także pomóc sobie w tej sytuacji pędzlem. Papier japoński zwykle ma jedną stronę gładszą, a drugą z lekką fakturą. Dużo łatwiej odbija się na tej gładkiej stronie. Dlatego układając na wilgotnych gazetach, robię to w ten sposób, aby mieć pewność, która strona będzie gładka. Ponieważ będę przykładał gładką stroną do drewna, dlatego położę gładką stroną do gazet. Tak przygotowany papier odkładam. Zanim przystąpię do nadawania tuszu, muszę wpierw zmoczyć nieco matrycę. Sklejka powinna być lekko wilgotna. Nie może być mokra, nie może być także za sucha. Jeżeli będziecie widzieć, że wasze odbitki są porozlewane, mają, choć może to wyglądać całkiem ciekawie, ale niestety jest to zdecydowanie błąd techniczny. Odbitkę powinny cechować znacznie ostrzejsze krawędzie. Ta z kolei jest nie dość czarna, ponieważ została odbita na suchym papierze.
Czynność tę należy wykonać co najmniej dwa razy. Nie za dużo wody, bo inaczej będzie utrzymywać się na matrycy. Drewno powinno być wilgotne, tak żeby stopniowo tę wilgoć uwalniać w trakcie pracy. Przystępuję do nadawania tuszu. Maluję po obszarach, które będą drukowane. I staram się wręcz unikać nakładania tuszu na miejsca, które mają być białe. Teraz właśnie biorę marubakę i rozprowadzam tusz po matrycy. Wykonam tę odbitkę na papierze japońskim na sucho.
Spróbuję teraz tym miękkim barenem zrobionym ze sznurka odbić czerń z płaszczyzn. Miękki baren lepiej nadaje się właśnie do odbijania płaszczyzn. Zobaczcie, w trakcie odbijania ta sklejka przesuwa mi się po stole. Następnym razem umocuję ją właśnie naszym takiem. Tak wygląda odbitka. Natomiast te czernie ciągle wyglądają dość niezadowalająco. Dlatego właśnie przy kolejnej odbitce użyję krochmalu. Tym razem wykonam tę odbitkę na wilgotnym papierze. Wykonuję następną odbitkę. Pamiętam, żeby przed nadaniem tuszu ponownie lekko zwilżyć sklejkę. W trakcie pracy sklejka będzie na tyle wilgotna, że może okazać się, że nie trzeba za każdym razem będzie spryskiwać jej wodą. Teraz też biorę przygotowany wcześniej krochmal.
Spróbuję teraz miękkiego barenu. Tak wygląda odbitka wykonana na wilgotnym papierze z użyciem krochmalu. Możecie zobaczyć, że czerń jest znacznie bardziej intensywna. Pojawiły się gdzieniegdzie też miękkie ślady, które mogą świadczyć o tym, że albo papier był zbyt wilgotny, albo też drewno było nieco za mokre. Wykonajmy kolejną odbitkę, starając się skorygować te błędy. Ta odbitka jest na pewno znacznie ciemniejsza. Rysunek słojów drewna też jest znacznie bardziej wyraźny. Niestety trochę za dużo dałem też albo tuszu, albo, chociaż nie sądzę, żeby papier był zbyt mokry. Raczej za dużo było już wilgoci w desce. Spróbuję odbić teraz trzeci raz w nadziei, że uda mi się wykonać dobrą odbitkę.
Ta odbitka wydaje się najlepsza z dotychczasowych. Jak widać, drewno wchłonęło wystarczająco dużo wilgoci, ale i tak są pewne mokre ślady. Wydaje mi się, że mogłem był nadać zbyt wiele tuszu. W kolejnych odbitkach będę starał się to skorygować. Tak wyglądają wszystkie cztery odbitki. Pierwsza wykonana na suchym papierze bez użycia krochmalu. Druga wykonana już na wilgotnym papierze z krochmalem oraz trzecia i czwarta. Im ciemniejsza jest odbitka, im bardziej nasycone są czernie, tym wyraźniejszy jest rysunek drewna. Pod warunkiem oczywiście, że nie dam zbyt dużo tuszu. Trudno powiedzieć, żeby były to idealne odbitki, jednak z czasem można wyeliminować błędy i choćby nadając już mniej tuszu.